Bo nikt ci nigdy tak dobrze nie zrobi, jak Slowek tym streamerem zajechanym, nie?
Or ancient melodies.
Let's go!
He turned to me as if to say, hurry boy, it's waiting there for you.
Oh! A, kurwa. O, shit. Zleciał w ułamek sekundy, nie? W ułamek sekundy ten Orszabal zleciał. Na dusza, nie? Kratkę niżej stań, patrz. Rzucam ci tam śmieci, gdzie masz stanąć. Kratkę niżej, tam masz stanąć, tak jest, tam masz stanąć, pięknie. Patrz, jeszcze lider party. Lider party. Lider party, nie? Zodi, nie bij tego. Kolejny, patrz, jeszcze jeden. Ilu was tam jest, chłopaki? Skąd wy jesteście? Jakim cudem? Patrz, Blight go dojeżdża. Musisz do góry z tym Blightem i do dołu później, nie? I potem na, na, na te... Zodi, tutaj, no. Leć tutaj, halo. Tutaj, gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? Masz rob place'a przecież, chłopie. Co ty, gdzie ty poszedł? Masz rob place'a, halo. Tutaj. Patrz, jeszcze dalurował tutaj, nie? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Wyjebał się! Co wy robicie, halo? Nalurował mi tutaj piętnaście tysięcy potworów, nie? Ustawienia. Dajcie mi tylko to usunąć, proszę. Jak usunę? Nie ma woda, nie ma dowoda. Kanał, filmy, ok. Zawartość, producent wideo. Usuwamy, słuchajcie. Usuń. Dobra, jest dobrze, usunąłem. Uf. Uf, poszło, słuchajcie. Moi drodzy, także ogarnięte. Kurde, kolejny armor poleciał pięknie. To było zażartować. Jedziemy.
To, to jest... Dobra. Jakby się... Ale to jest... Jak, jakby, słuchajcie, taka kupa albo coś, coś, coś takiego. Nie, to jest jakby jak, jakaś taka kupa, nie? Albo coś, coś innego. No robimy dzisiaj dostęp na lipkę. No czemu mamy nie robić dostępu na lipkę? Robimy, robimy, no. Zdrowie, moi drodzy, zdrowie. O kurwa, jakie mocne. O, to powiem wam, za mocne wyszło.
O M G podkreślenie szajba.
Let's go!
dziewięć złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Siedzisz mordko do grudnia.
Ile tu desek? No, tak przy okazji może zerkniemy? Nic nie ma. Tutaj deseczka, proszę bardzo. O. <laughs> Ale tutaj luta jest. Powiem, Sydorek, powiem wam, pa, zobacz, zobacz, co tu z gościa zleciało, nie? Patrz, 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 jaki lucik tutaj. <clears throat> Wow, wow, jaki deepret, co jest? Wow, jaki deepret dostałem na papę właśnie, nie? Oj, oj. jedenaście H P K miałem, pierdzielę, pierwszy wchodzę, nie? <laughs> Wow, ja cię kręcę, ale mi się czarny, czarny mi się, aż mi się ciśnienie przeła, ciśnienie mi się, słuchajcie, podniosło. <laughs> Ale bułka wleciała teraz. Wow. szesnaście rozdziałów jest, także mamy dopiero, słuchajcie, no nie, niecałą jedną czwartą, także będzie grano tutaj. Wtorek, środa, czwartek na pewno będziemy ogrywać. Jest, jest! A nie, nie, to, to, to Eksura. Dobra, chuj do dupy, nie? Nieważne, już myślałem, że jest Elven Mail. <clears throat> A to Eksura mi się na złoto świeciła. Czy tam, nie wiem, czy ja... A macie o co chodzi? Czy on pada, on ma D C K, nie? Czekaj, ucham go, ucham go! Jasiu, kurwa, lecz tego B S-a! No patrz, Jasiu, halo! Jasiu! Żyjesz? Jasiu! No ja go uchałem trzy tury, nie?
Ej, dobra, padam, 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 padam.
Idę, idę.
Bang, poszło! <laughs> Walić, słuchajcie! Ja, pa, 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 pa. Good luck, have fun, chłopaki! Good luck, have fun! Opa! Opa, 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 opa! Rapa, pa, ra, ra, pa, pa, ra, ra, tak, tutaj. O, o kurwa, co jest? Patrz, patrz, patrz! Cały się prawie wyleczył, nie? Co jest, grę? Depreda miał! Depreda miał, patrz co się dzieje, patrz, patrz! <laughs> To Tip-Top chyba troluje, nie? Tip-Top chyba, słuchajcie, troluje Dię, bo ja nie wierzę, że on tak się wyleczył cały, słuchajcie. To Tip-Top chyba to musi, słuchajcie, trollować, nie? <laughs> Dobra, słuchaj, to szkoda czasu, nie? Szkoda czasu, Dia, to chyba Tip-Top troluje. Dia pokona nas, słuchajcie, na, na tych, na W Z-cie. Słuchajcie, koniec, koniec. Zajazd, słuchajcie, W Z-ów na tym. Zajazd, zajazd. Jo, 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 deska, deska. Oj, ale wave'a zgarnął, nie? Ale wave'ika, słuchajcie, zgarnął. A to, to był druid, czy kto to był? To nie był druid chyba, nie? Aj, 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 cześć, pójdź kościkiem. Spokojnie, Bobie, zdarza się najlepszym? Tak, oczywiście, no. Ale, ale wiesz, jednak lepiej tutaj ograniczyć to podanie. Już, już nie padam tą postacią, słuchajcie, ani jednej deski. Choć miał się zwastować, choć miał na, na co skina stać, już ani jednej deski nie będzie tą postacią. Ani jednej. Wspomnijcie moje słowa, słuchajcie, ani jednej deseczki. Ani, słuchajcie, jednej deseczki, no. <laughs> Jest pierwsze złoto, nie? Jest pierwsze złoto, moi drodzy. Dobrze, w końcu, teraz helmeci. dwieście sześć banieczki. Pierwsze złoto, moi drodzy, w historii tutaj mojej D, nie? <clears throat> Pierwsze, słuchajcie, złoto, no. Ale to na fizykę bardziej sobie ustawimy się i będzie dobrze, myślę. Dobra, nie ma czego bić na początku. O, kurwa!
Od, odchodź, bo masz dwa, odchodź po prostu, odchodź, ale nie tak. Nie tak, bo ty bossa, kurwa. Uwikłany, no pierwszy raz bossa robisz, nie zgubisz go w ten sposób, no. Po to stoję na tym, żeby nie przeszedł. Dobra, idę do... Kurwa mać, no właśnie o to chodzi, nie? Ty mnie nie puszuj uwikłane, tylko po prostu spróbuj od góry albo od dołu, no.
Ja ci nie puszczłem.
O Jezu, ja pierdolę, naprawdę, nie? Kurwa, po co tyle czekać, nie? Po... Let's go! Bambolero! Let's go!
Bambolea.
Pa, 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 pa!
Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Caballo le dan sabana, porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar. Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa.
Let's go!
Amor de compra y venta, amor del pasado.
I teraz pa, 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 pa! Oh! Let's go!